Już, już. Witam w moim prehistorycznym lochu. Jak zwykle jest to forma ćwiczenia i doskonalenia techniki. Zaraz mój nowy asystent pokaże kilka przykładów. Może teraz. Dzięki. W każdym warsztacie przyda się pomocna dłoń. A korzystając z okazji, chciałbym podzielić się taką informacją. Rączka trzymaj prosto. W przyszłym roku planuję uruchomić warsztaty, dzięki którym uczestnicy tych warsztatów będą mogli spróbować własnoręcznie wykonać między innymi takie amulety, ale ze szkła. W zasadzie to są jedyne 4 przedmioty, jakie są potrzebne do wykonania takich amuletów. W tym wypadku z krzemienia dobrej jakości, ale również ze szkła. Będę na pewno informował na bieżąco o postępach pracy i o tym, jak ten projekt będzie przebiegał. Również mam zamiar robić dokumentację, w jaki sposób przygotowuję materiały i jak wyglądają same warsztaty. Ale to dopiero w przyszłym roku. Na razie mieć więcej jak 100% pewności, że można swoją wiedzę przekazywać innym, czy młodzieży, czy dorosłym, bo te warsztaty będą skierowane nie tylko do dzieci, ale również dorośli będą mogli w nich uczestniczyć, na co również liczę.
Bo moim ulubionym zajęciem to jest przygotowywanie grotów i miotanie takimi długimi oszczepami. O. Studio jest za małe, żeby pokazać to w całości. Więc przygotowuję sobie sam takie długie lotki i sobie nimi miotam niedaleko, ćwicząc technikę. I jak dla mnie jest to bardzo odprężające zajęcie. To tyle. A na razie wróćmy do wypocin. Część produkcyjna jest naprawdę nudna. To trochę sobie przyspieszę i pokażę efekt końcowy. Nie chce mi się poddać w ogóle. Nie chcę go jeszcze trochę odchudzić, także w sumie najważniejsze łupnięcie projektu. Warto będzie to śledzić. Albo pęknie w pół, albo mi się wreszcie podda. No to jest ulga. Tutaj w tym miejscu odeszło. Jeszcze kawałeczek tu widać. Z tego już coś będzie ładnego. Tutaj mamy rezultat. Widzicie? Nawet przy tak słabym świetle widać, że jest półprzezroczyste, naprawdę fajne.
No taki wisiorek. Także jedna rzecz już wyszła. Zobaczmy, co uda nam się wyszmącić następnie. Póki jest dzień. I gotowy wisiorek. Całkiem fajny. <laughs> Taka drobna leszczynka nie wytrzymała. Tutaj stąd. Jeszcze daleko. No dzisiaj mi starczy. Jest mój asystent. Nie zasłaniaj. Lepiej byś mi tutaj pomógł. Ok. Mój asystent właśnie pokaże teraz tutaj do kamery to, co udało się wyszmącić za drugim razem. Całkiem zgrabny kawałeczek, półprzezroczysty. Musimy wszyscy wybaczyć rączce, bo dopiero się uczy prawidłowego chwytu. Widać, niezbyt mu to idzie.
Całkiem ładny nożyk. Dwa ciekawe przedmioty. Plus nie zająłem się wszystkimi egzemplarzami. Byś się przydał do czegoś. Po to cię zatrudniłem. Kolejne ciekawe ostrze. Przestań się buntować. Nie chcę mu się trzymać. Dzięki za twoją pomoc. Krawędź bardzo dobrej jakości, z dobrego materiału, z którego dziwo udało się odłupać to.